Siemano, siemano, jak już mogliście widzieć z tej pozycji, parę shortsów z unboxingu tej paczuchy, ale tutaj kończymy unboxing i w sumie zaczynamy nowy odcinek, czyli nowy koń. E, no to nie jest akurat nowy koń w tej paczce, muszę Wam już zdradzić, jak mogliście zresztą widzieć na shortsach, ale pomyślałam, że z Wami na odcinku tak oficjalnie otworzę paczuchę i dokończymy właśnie tego mojego nowego konia, którego już mogliście zresztą widzieć, pewnie nie jedna osoba z Was czekała na tę paczkę. E, mianowicie mówiłam Wam, że zakładam swoją hodowlę, e, a w tej hodowli pierwszym koniem jest ogier o imieniu Atlantic Lord, który e, no miał być skończony trochę wcześniej, ale wyszło jak wyszło i e, mi się kulka skończyła. Nie mogłam w ogóle jakby dokończyć, wypełniacz mi się skończył i musiałam na niego czekać, aż mi dojedzie. A że miało dojechać w poniedziałek, potem miało dojechać we wtorek, no i w końcu dojechał w środę wieczorem, także jest wreszcie. E, ja się tutaj, jak widzicie, morduję z tym, bo powiem wam, ciężko jest to strasznie, strasznie ciężko jest to otworzyć, bo no jest to tak y, specyficznie zapakowane, nie? Dobra, to ja to dokończę, już tu widać kawałek yy, i przeniesiemy się trochę na inny poziom, dlatego że unboxing macie w shortsach. Dobra, dobra. Mamy konika już skończonego, dopchanego i umocowanego już na kijku. Ma brązową taśmę, bo potem po prostu kupię i no, ale tak się prezentuje. Ubieramy w kantarek i pokazujemy się.
Taka piękność już jest gotowa. Zapraszam na kolejne odcinki i dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że spodobał Wam się nowy horsiak hodowli M L A. Przepraszam, K L A, bo jest to wszechstronny. Dziękuję i trzymajcie się, cześć!